Siemano wszystkim, dzisiaj filmik o tym, co zrobić, żeby zadziałały na waszym iPhone'ie skrakowane gry. Pewnie większość was już wie, miałem filmik o Patch Mobile Installation, ale to źródło już padło, tego w ogóle nie ma. I tam jest wiadomość na tamtym filmiku i zostawię to. I dorzucę link, żeby odesłało was do tego filmu jak coś. Więc na tą chwilę wchodzicie sobie. Musicie robić jailbreak waszego iPhone'a, mieć Cydię, jak jesteście w Cydii. Musicie dodać to źródło, które jest nad moim iPhone'em pokazane. Jak widzicie, już mam je zainstalowane, ale jak się dodaje źródła, klikacie, bo jeszcze parę osób nie wie. Poważnie wam mówię. Klikamy na Edit, Add i wpisujemy w w w kropka sinfuliphonerepo kropka com i ukośnik. Tak musicie wpisać i kliknąć na przycisk, przycisk Add Sources. Ja już mam zainstalowany, więc tego nie będę robił. Po zainstalowaniu klikacie na prawy górny róg na Done, klikacie na wasze źródło i zjeżdżacie niżej, macie cztery AppSynki, jak widzicie. AppSync cztery. Macie aż cztery. Instalujecie ten, co jest AppSync for O S trzy kropka jeden kropka x. To jest dla iPhone'a na oprogramowaniu trzy jeden trzy, trzy jeden dwa i jakie tam jeszcze były. AppSync O S trzy kropka dwa to jest dla iPada, a O S cztery jest to dla iPhone'a z najnowszym oprogramowaniem cztery zero, które jeszcze oficjalnie nie wyszło dla norm-, dla nas wszystkich, ale niektórzy już mają i już widzicie, że jest AppSync, że jest przygotowany, że można go zainstalować. I mówię wam, że działa, bo przetestowałem na moim trzy G, którego dzisiaj rano zaktualizowałem. Znaczy rano, no za, za miesiąc czy za dwa ten filmik już nie będzie taki aktualny, więc którego mam zrobio-, zrobione, zrobionego również na cztery zero. A tu jest mój inny iPhone, co jest na trzy jeden trzy jeszcze. Więc instalujecie ten. Po zainstalowaniu będzie napis Reboot Device. Klikniecie, wasz telefon się wyłączy i włączy i od tego momentu już możecie ściągać sobie gry z, z torrentów. No wiecie skąd. Więc to było na tyle o tym filmiku. Więc trzymajcie się, pozdro, oceniać, komentować i subskrybować.